Atak rosyjskich dronów na terytorium Polski to główny temat w ostatnich dniach w rosyjskiej propagandzie. Jednak w rosyjskich mediach nie mówi się o tym, że były to rosyjskie drony. Wręcz przeciwnie, rosyjska propaganda nie przyznaje się, że to Rosja stała za wypuszczeniem dronów, a także kwestionuje doniesienia z Polski mówiące o tym, że za atak odpowiedzialni są Rosjanie. Główna teza, która pojawiła się w rosyjskich programach, jest taka, że to Ukraińcy specjalnie przeprowadzili prowokację z atakiem dronów, żeby wciągnąć Polskę do wojny. Teza ta systematycznie rozlewała się po rosyjskich mediach i z czasem stała się taką tezą kanoniczną, która w zasadzie teraz jest dominująca.
На фоне эскалации Министерство иностранных дел Польши вызвало временного поверенного в делах России Андрея Ордаша.
Na tle eskalacji Ministerstwo Spraw Zagranicznych Polski wezwało chargé d'affaires Rosji Andrzeja Ordasza.
Дипломат назвал обвинения Варшавы в адрес Москвы беспочвенными.
Dyplomata nazwał oskarżenia Warszawy pod adresem Moskwy bezpodstawnymi.
Он напомнил, что в единственном случае, когда удалось определить происхождение воздушной цели, упавшей в Польше, виноват оказался Киев.
Przypomniał, że w jednym przypadku, gdy udało się określić pochodzenie obiektu powietrznego, który spadł w Polsce, winny okazał się Kijów.
Напомню, в ноябре две тысячи двадцать второго года в Польшу залетела украинская ракета П В О и убила двух человек, двух поляков.
Przypomnę, w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do Polski przyleciała ukraińska rakieta obrony przeciwlotniczej i zabiła dwie osoby, dwóch Polaków. Właśnie teraz Ordasz już od około czterdziestu minut znajduje się w Ministerstwie Spraw Zagranicznych Polski.
Прямо сейчас Ордаш уже последние сорок минут находится в Министерстве иностранных дел Польши.
Oto co powiedział naszemu programowi, wchodząc na teren polskiego M S Z.
Вот что он сказал нашей программе, заходя на территорию польского МИД.
Это уже не в первый раз.
To już nie pierwszy raz.
Каждый раз, когда залетает военный объект на территорию Польши, сходу начинают обвинять российскую сторону.
Za każdym razem, gdy coś przylatuje na terytorium Polski, od razu z biegu zaczynają oskarżać stronę rosyjską.
Как водится, доказательств никаких не представляют.
Jak zwykle nie przedstawiają żadnych dowodów. Myślę, że tym razem będzie analogiczna sytuacja.
Я думаю, что в этот раз будет аналогичная ситуация.
Ważnym głosem, który w zasadzie wprowadził tę narrację o, winy, o winie Ukrainy, był głos rosyjskiego chargé d'affaires w Polsce, który w, tuż przed swoją wizytą w polskim M S Z-cie stwierdził w wywiadzie dla rosyjskich mediów, że to właśnie Ukraina odpowiada za atak dronów na Polskę, że była to akcja ukartowana przez Ukraińców. Dyplomata pozostawał w łączności z rosyjskimi mediami i również po tym, jak wyszedł z polskiego M S Z-u, również natychmiast udzielił wywiadu, pojawił się na żywo w programie sześćdziesiąt minut, gdzie kontynuował swoje tezy, wskazując, że to właśnie Ukraina jest odpowiedzialna za ten atak i że w ogóle Polacy bardzo często winią Rosję za różne rzeczy, ale zazwyczaj nie mają dowodów i tak jest też w tym przypadku. Nie ma absolutnie żadnych dowodów na to, że na terytorium Polski wleciały rosyjskie drony. Rosyjski dyplomata, zastępca ambasadora Rosji w Polsce, Całkowicie pomija fakt, że te obiekty fizycznie znalazły się na terytorium Polski, że zostały sfotografowane, że zostały przebadane, że trasa ich lotu była również śledzona. Tak więc rosyjskie epatowanie rzekomym brakiem dowodów i argumentów jest pustosłowiem, co bardzo często zdarza się w rosyjskiej propagandzie.
Ну и срочные новости. Временно поверенный России Ордаш, очевидно, вышел из Министерства иностранных дел Польши.
Pilna wiadomość. Przedstawiciel Rosji w Polsce, Ordasz, prawdopodobnie wyszedł z Ministerstwa Spraw Zagranicznych Polski.
Только что он заявил, внимание, дроны, о которых заявляет Польша, влетели со стороны Украины.
Właśnie oświadczył, że, uwaga, drony, o których informuje Polska, wleciały od strony Ukrainy.
Это заявление меняет в принципе картину мира, которую пытается сформировать Евросоюз.
To oświadczenie zmienia w zasadzie obraz świata, który próbuje kształtować Unia Europejska.
Widać po rosyjskich przekazach, że rosyjskie media nie były zaskoczone wydarzeniami, prowadziły bardzo spójną, płynną narrację, stopniowo dodając do niej poszczególne wątki. W pierwszych godzinach, gdy napływały informacje o tym, że nad Polską zidentyfikowano drony, mówiono w zasadzie tylko i wyłącznie o doniesieniach z Polski. Rosyjskie media nie dodawały nic od siebie. Miało to uprawdopodobnić narrację, że rosyjska strona nic nie wie o ataku. Po drugie, powoływano się na doniesienia z Białorusi. Informacje z białoruskiego sztabu generalnego mówiły o tym, że Białorusini jako pierwsi zidentyfikowali obce drony i poinformowali Polskę po to, żeby wspólnie zapobiec jakimś szkodom i ofiarom śmiertelnym.
Любопытно, что в Министерстве обороны Беларуси сообщают, что предупредили поляков о том, что несколько бэ пэ эл а движутся в сторону Польши для предотвращения инцидента.
Co ciekawe, że Ministerstwo Obrony Białorusi informuje, że ostrzegli Polaków, że kilka niezidentyfikowanych bezzałogowych maszyn porusza się w kierunku Polski, po to, żeby zapobiec incydentowi.
Rosyjskie media wykorzystały te informacje, żeby pokazać kontrast pomiędzy umiarkowaną, spokojną i profesjonalną reakcją Białorusinów, a histeryczną, chaotyczną, nieuporządkowaną relacją Polaków. W takim właśnie duchu komentowano reakcje polskie, że Polska była nieprzygotowana na atak, że mimo tego, że toczy się wojna za polską wschodnią granicą, Polska nie ma obrony przeciwlotniczej i w ogóle skąd Polacy wymyślili, że to są rosyjskie drony, bo nie ma na to żadnych dowodów. W mediach rosyjskich wskazywano, że zdjęcia, które są publikowane w polskich mediach, w polskich sieciach społecznościowych, które przedstawiały te właśnie drony, które wleciały na terytorium Polski, to są zdjęcia fejkowe. Wszystko po to, żeby pokazać Polskę jako kraj, który jest niepoważny, źle zorganizowany, taki, któremu nie można wierzyć.
Если вы, по сути дела, втянуты уже в войну, являетесь стороной конфликта, поставляете туда оружие, поставляете и оплачиваете Starlink, на территории Польши находится самый мощнейший хаб по переброске оружия, и вы, э, ну, по сути дела, не обладаете никаким, э, никакой противовоздушной обороной, потому что вы должны, давно были, давно должны были заявить.
Jeśli wy w zasadzie jesteście wciągnięci już w wojnę, jesteście stroną konfliktu, dostarczacie broń, dostarczacie i opłacacie Starlinki. Na terytorium Polski znajduje się najpotężniejszy hub do dostaw broni. I wy w zasadzie nie posiadacie żadnej obrony przeciwlotniczej? Powinniście przecież już dawno oświadczyć, że granice Polski przecięło dziewiętnaście bojowych dronów. Zostały trafione tutaj, tutaj i tutaj.
Границу Польши пересекли там девятнадцать бэ пэ Были нанесены удары сюда, сюда, сюда.
Нет, притом взлетевшие там-то, там-то, во столько-то, во столько, вошедшие в воздушное пространство.
Tak, wystartowało tyle i stąd i o tej porze weszły w przestrzeń powietrzną i tak dalej.
Пространство и так далее.
W takiej sytuacji
И думаю,
Тогда возникает вопрос, у вас что, этого нету?
powstaje pytanie, a wy co, tego nie macie? Jeśli tego nie macie, to może w ogóle nikt i nic nie wleciało.
А если, а если этого не было, тогда и ничего, может, и никто вообще не залетал, а вы все это придумали.
Może to wszystko wymyśliliście.
Ну вы три года, там уже сколько, три с половиной года находитесь рядом э, с боевыми действиями.
No już trzy lata, już ile? Trzy i pół roku. Znajdujecie się tuż obok działań bojowych. I co, nie pomyśleliście o tym, że przypadkowo, rzeczywiście w wyniku działań obrony przeciwlotniczej
У вас что, вы не подумали о том, что случайно вообще-то действительно в результате действия РЭБ действительно могут дроны
при этом пару лет
już dawno
влететь?
назад украинская ракета уже убила
drony mogły wlecieć? Parę lat temu
Уже
граждан Польши.
ukraińska rakieta już zabiła obywateli Polski.
убило в двадцать втором году, совершенно верно.
Uważne śledzenie za narracją w rosyjskich mediach wskazuje, że rosyjskie media były przygotowane na tę operację informacyjną towarzyszącą atakowi rosyjskich dronów i specjalnie wykorzystywano różne źródła i różne informacje po to, żeby uprawdopodobnić, że to nie Rosja stoi za tym atakiem. Natomiast obiektywnie fakty wskazują, że to są jednak rosyjskie drony i wszyscy w zasadzie europejscy przywódcy w ten sposób właśnie zinterpretowali atak. Działanie rosyjskiej propagandy w tej sytuacji jest bardzo charakterystyczne. Propaganda i dezinformacja to nie są odizolowane działania wyrwane z kontekstu, jeśli chodzi o Rosję. Rosyjskie działania w tej sferze, w sferze informacyjnej, są prowadzone wspólnie z różnymi innymi kinetycznymi działaniami. Wszystkie te działania razem określamy jako środki aktywne i mogą mieć one różny charakter. Atak dronów na terytorium Polski może być właśnie interpretowany jako jedno z tych działań. Regularnie Rosjanie prowadzą operacje informacyjne, żeby przykryć tego rodzaju działania i żeby zmultiplikować ich efekt. Działania rosyjskiej propagandy w tym przypadku mają prowadzić do tego, żeby wzbudzić chaos, niepokój w Polsce, żeby poróżnić Polskę z Ukrainą, bowiem Polska jest zaangażowana we wspieranie Ukrainy, a także żeby przetestować reakcję naszych zachodnich sojuszników. Dla Rosji byłoby bardzo wygodnym faktem, gdyby kraje zachodnie odwróciły się od wspierania Ukrainy, wtedy bowiem Rosja miałaby otwartą drogę do tego, żeby podporządkować sobie ten kraj.
Да, вот хотели, хотели пятую, но вчера, но вчера, но пятую хотели.
Tak, chcieli, chcieli piątego artykułu, ale wczoraj, wczoraj piąty chcieli artykuł, ale dziś wyszedł czwarty artykuł.
Но сегодня получилось четвертая. Четвертая поменьше, но, но сегодня.
Czwarty jest mniejszy, ale dziś, ale wczoraj chcieli piąty, piąty, piąty bardzo chcieli.
А хотели вчера и, и пятую. Пятый очень, очень хотели пятую.
Ale co zrobić? Z piątym nie wyszło.
Но что делать, с пятой не получилось, но пришлось, пришлось вот на четвертую, на четвертую.
No trzeba było, trzeba było wziąć czwarty. Chociaż w ogóle artykuł piąty oczywiście byłby ciekawszy.
Хотя, в общем, пятая, конечно, была бы поинтереснее. Хотя понять, в чем разница пятый и четвертый, никто не может, потому что что одна консультация, что другая о болтовне.
Chociaż trudno zrozumieć, na czym polega różnica czwarty a piąty. Nikt nie powie, czym się różni jedna konsultacja od drugiej. Obie to czcze gadanie.
Но после инцидента в воздушном пространстве Польши было столько бездумных и пустых обвинений в сторону России.
Po incydencie w przestrzeni powietrznej Polski było tyle bezmyślnych i pustych oskarżeń w stronę Rosji.
Назвали это и провокацией.
Nazwali to i prowokacją. Francuskie media napisały, że Rosja zaatakowała kraj NATO.
Французские СМИ написали: «Россия напала на страну НАТО». Истерика не обошла и главу Альянса.
Histeria nie ominęła szefa sojuszu.
Вот что заявил э, известный популист Рютте.
Oto co oświadczył znany populista Rutte.
Rosyjska propaganda, jak już wspomniałam, wyśmiewała reakcję Polski, monitorowała natomiast je bardzo uważnie. Zauważyliśmy też, że natychmiast w rosyjskim przekazie, w rosyjskich mediach, w prasie i w telewizji pojawiały się reakcje zachodnich polityków na atak dronów w Polsce i także monitorowano szczegółowo informacje, które napływały ze Stanów Zjednoczonych. W rosyjskiej propagandzie podkreślano, że kluczowe jest to, jaka będzie reakcja prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa na to wydarzenie. Rosjanie mają nadzieję, liczą na to, że być może Trump zbagatelizuje problem i wycofa się albo nie zrealizuje swoich wcześniejszych deklaracji, że będzie zacieśniał relacje z Polską i że jest gotowy wspierać Polskę w wymiarze bezpieczeństwa.
Таким образом, американская администрация сейчас старается не реагировать на вот эти подобные попытки втянуть себя в то, что происходит сейчас в умах польских чиновников, и всецело настроена на то, чтобы довести до конца украинский конфликт, завершить его.
W ten sposób amerykańska administracja teraz stara się nie reagować na temu podobne próby wciągnięcia siebie w to, co dzieje się teraz w umysłach polskich urzędników. Jest całkowicie nastawiona na to, żeby doprowadzić do końca ukraiński konflikt i go zakończyć.
И Дональд Трамп хоть и признается, что думал, это будет сделать легче всего, но оказалось сложнее, но все равно продолжает следовать нацеленный на то, чтобы мир был достигнут.
Co prawda Donald Trump przyznaje, że zakładał, że to będzie dużo łatwiejsze zadanie, że okazało się to trudniejsze, ale bez względu na to kontynuuje działania nastawione na to, żeby pokój został osiągnięty.
Ольга.
Jedna z dyskusji w rosyjskiej propagandzie wskazywała nawet, że Polsce może opłacać się to, że jej terytorium zaatakowały drony, bowiem Polska tak rozbuchała swój budżet militarny, że musi teraz znaleźć jakieś uzasadnienie dla tego, że tak duże pieniądze zostały wydane na zbrojenia. W oczach społeczeństwa taki atak dronów może być wykorzystany jako właśnie takie usprawiedliwienie. Polacy, zgodnie z rosyjską propagandą, mogą też liczyć na to, że Unia Europejska, że zachodni sojusznicy zrekompensują im wydatki związane ze zbrojeniem, bowiem bezpieczeństwo Polski znalazło się w poważnym zagrożeniu.
Я, Оля, не знаю, как вы, но я за сорок три и семь десятых миллиарда евро готов на своем горбу через границу польскую перетащить столько беспилотников и разбросать их по всем кладбищам Польши.
Ja nie wiem jak wy, ale ja za czterdzieści trzy przecinek siedem miliarda euro gotów jestem na swoim grzbiecie przetaszczyć przez polską granicę tyle dronów i rozrzucić je po wszystkich cmentarzach Polski. Umownie mówiąc, Polska nigdy nie żyła tak dobrze, jak podczas możliwej agresji Federacji Rosyjskiej.
Условно говоря, так хорошо Польша, как при возможной агрессии Российской Федерации, не жила никогда.
Unia Europejska na tle wydarzeń wydziela Polsce czterdzieści trzy przecinek siedem miliarda euro.
Европейский Союз на фоне происходящих событий Польше выделяет сорок три и семь десятых миллиарда евро. На что? На оборону, на средства П В О, на артиллерию, на кибербезопасность.
Na co? Na obronę, na środki obrony przeciwlotniczej, na artylerię, na cyberbezpieczeństwo.
Я думаю, где-то потихаря там в польском Кабмине они сели, распили бутылочку шампанского.
Myślę, gdzieś tam po cichu w gabinecie polskiego rządu usiedli i wypili butelkę szampana. I cieszą się, że tak wspaniale udała się ta akcja.
Прекрасно прошла акция. Прекрасно.
Wspaniale. A jeśli oni na poważnie mówią o konflikcie z Federacją Rosyjską, NATO i Rosją, to zapewniam was, w tym konflikcie Rosja nie będzie pełzać na miękkich łapach.
А если они всерьез говорят о конфликте с Российской Федерацией, НАТО и Россией, то я вас уверяю, в этот конфликт Россия на мягких лапах заползать не будет.
Jeśli ten konflikt będzie nieunikniony, to w pierwszej kolejności w ruch pójdą najcięższe i najnowocześniejsze rodzaje uzbrojenia.
И если этот конфликт будет неизбежен, то в первую очередь в ход пойдут самые тяжелые и современные виды Вооружений. Россия понимает, что такое НАТО, их мобилизационный ресурс и что такое война с НАТО.
Rosja rozumie, co to jest NATO i ich zasób mobilizacyjny i co to jest wojna z NATO.
Пока я не вижу оснований полагать, что у России есть цель каким-то образом схлестнуться с НАТО.
Póki co nie widzę podstaw, żeby sądzić, że Rosja ma jakikolwiek cel, by w, by w jakiś sposób zetrzeć się z NATO.
И об этом Путин говорил тысячу раз.
I Putin mówił to tysiąc razy.
А все остальные провокации, они связаны с теми или иными интересами э, тех стран, которые поддерживают войну.
A te wszystkie prowokacje są związane z tymi lub innymi interesami tych krajów, które popierają wojnę.
Tezy o ataku dronów, jak to ujęła rosyjska propaganda, o ataku niezidentyfikowanych dronów na Polskę, zachodnia propaganda i zachodni politycy będą chcieli wykorzystać do tego, żeby wciągać swoje kraje i zachodnie sojusze w wojnę. To jest właśnie teza propagandowa, która również została ukuta w rosyjskich programach. Wpisano te wydarzenia w Polsce w szerszy kontekst dyskusji na temat procesu pokojowego prowadzonego pomiędzy Rosją a Stanami Zjednoczonymi. Rosyjska propaganda, rosyjscy politycy uważają, że Zachód, gdzie znajduje się wielu podżegaczy do wojny, liderów państw europejskich, którzy nie mogą usiedzieć spokojnie w swoich krajach, dąży do eskalacji konfliktu z Rosją i próbuje wciągać swoje kraje do wojny. W związku z tym wybrali oni Polskę jako miejsce do zorganizowania takiej prowokacji, która doprowadzi do tego, że nie będzie odwrotu i trzeba będzie przyłączyć się jawnie, otwarcie do wojny przeciwko Rosji. Dlaczego wybrano Polskę? Rosyjska propaganda przedstawiła szereg argumentów, dlaczego to Polska właśnie jest takim dobrym miejscem, żeby zamieszać, żeby zamącić. To jest specjalność rosyjskiej propagandy. Posłuchajmy rosyjskich propagandystów, jakie mają argumenty za tym, dlaczego to właśnie Polska została wybrana jako miejsce tej prowokacji.
В профессиональном лексиконе дипломатов есть такое устойчивое клише – торпедирование мирного процесса.
W profesjonalnym leksykonie dyplomatów jest taka popularna klisza – torpedowanie procesu pokojowego.
Так называют усилия третьих стран, направленные на недопущение примирения конфликтующих сторон.
Tak się określa wysiłki państw trzecich ukierunkowane na niedopuszczenie do pojednania stron konfliktu.
То, что мы видим на протяжении последних дней в контексте удара по Банковой, в контексте событий в Польше, это уже не просто торпедирование, это уже настоящий артобстрел дипломатического процесса, который запустили сторонники войны в Европе и по всему миру против противника.
To, co widzimy w ciągu ostatnich dni w kontekście uderzenia w Bankową, w kontekście wydarzeń w Polsce, to już nie tylko torpedowanie, to już prawdziwy ostrzał artyleryjski procesu dyplomatycznego. Uruchomili go zwolennicy wojny w Europie i na całym świecie przeciwko swoim przeciwnikom.
Почему сегодня э, мишенью стала Польша?
Dlaczego dziś celem stała się Polska?
Это государство, где на протяжении последних месяцев сложилось двоевластие.
To państwo, gdzie w ciągu ostatnich miesięcy powstała dwuwładza.
Там у власти находится президент Карол Навроцкий, который еще буквально вчера заявлял о том, что он против того, чтобы отправлять а, польские войска на Украину, и он в целом против того, чтобы продолжался этот конфликт.
Tam u władzy znajduje się prezydent Karol Nawrocki, który jeszcze dosłownie wczoraj oświadczył, że jest przeciwko temu, żeby wysyłać polskie wojska na Ukrainę i jest w ogóle przeciwko temu, żeby ten konflikt był kontynuowany. Jego główny przeciwnik polityczny, Tusk, premier kraju, to właśnie podżegacz do wojny.
Его главный политический оппонент Туск, премьер-министр страны, он как раз-таки поджигатель войны. Он очень надеется на то, что сможет усидеть э, во власти и стать полноценным лидером страны на фоне поддержки Украины.
On bardzo liczy na to, że zdoła utrzymać się przy władzy i stać się pełnoprawnym liderem kraju na tle poparcia dla Ukrainy. I dlatego dzisiejsze konsultacje, zgodnie z czwartym artykułem statutu NATO, są ukierunkowane na to, żeby zdusić wszystkich tych, którzy występują przeciwko wojnie.
И поэтому сегодняшние консультации в соответствии с четвертой статьей э, Устава НАТО, они направлены на то, чтобы задушить всех тех, кто выступает Про Польшу они скажут Финляндию, страны Прибалтики или любые другие страны лимитрофы.
Dlaczego podżegacze do wojny wybrali właśnie Polskę, a nie powiedzmy Finlandię, kraje bałtyckie lub jakiekolwiek inne kraje?
Польша в соответствии с гимном этой страны еще не сгинела.
Polska, zgodnie z hymnem tego kraju, jeszcze nie zginęła.
Она еще по-прежнему существует.
Ona wciąż istnieje. To społeczeństwo, które bardzo boleśnie odnosi się do tak zwanych gwarancji bezpieczeństwa.
Это общество, которое очень болезненно относится к так называемым гарантиям безопасности.
I oni pamiętają trzy rozbiory własnego kraju i wydarzenia drugiej wojny światowej.
И они помнят и про три раздела своей собственной страны, и события Второй мировой войны. Поэтому действительно польское общество будет на это реагировать очень остро.
Dlatego rzeczywiście polskie społeczeństwo będzie na to reagować bardzo ostro.
Ciekawym wątkiem, który pojawia się w rosyjskiej propagandzie, jest również to, że Rosjanie, mimo swojego przygotowania i jawnej gotowości do tego, aby eksploatować informacyjnie tę niebezpieczną sytuację w Polsce, mają również wątpliwości, że coś może pójść nie tak. Jeden z propagandystów w programie u Władimira Sołowiowa wyraża swoje obawy, że to jest taki bardzo ważny moment teraz, gdzie Rosja może obserwować, jaka będzie reakcja Zachodu na atak dronów. Dla nas również jasne jest, że Rosja w ten sposób testuje nasze zdolności obronne, nasze reakcje, nasze relacje sojusznicze. Natomiast ten propagandysta mówi wprost, patrzymy na reakcję Zachodu. Czy oni się przestraszą, czy może będzie miała miejsce konsolidacja. I dalej ciągnie swój wywiad, wywód, mówiąc, że być może Zachód zechce jednak wprowadzić jakieś działania odwetowe i na przykład wprowadzić na zachodniej Ukrainie strefę bez lotów, czyli tak zwaną non-fly zone. To w opinii rosyjskich propagandystów byłaby niekorzystna sytuacja dla Rosji. Bardzo nerwowa, taka pełna gróźb reakcja Władimira Sołowiowa sugeruje, że dla Rosji rzeczywiście byłoby to niekorzystne rozwiązanie. Tym bardziej zachodni sojusznicy powinni rozpatrzyć ten krok jako jeden z możliwych wariantów odpowiedzi na rosyjską agresję.
Главная задача, вот, на мой взгляд, главная задача всей этой провокации заключается в том, что они на, настаивали на бесполетной зоне над всей Украиной.
Moim zdaniem główne zadanie tej całej prowokacji polega na tym, że oni nalegali na utworzenie strefy zakazu lotów nad całą Ukrainą.
Нет, над всей Украиной без американцев не установим, но американцы нас должны поддержать, по крайней мере, над той частью Украины, которая приближается к западным границам, то есть приближается к границам Альянса.
Mówili, nie, nad całą Ukrainą bez Amerykanów nie ustanowimy, ale Amerykanie powinni nas poprzeć, by utworzyć ją przynajmniej na tej części Ukrainy, która zbliża się do zachodnich granic, to znaczy zbliża się do granic sojuszu.
Пожалуйста, и там сейчас уже звучат заявления, давайте разрешим нашим ПВО, то есть ПВО НАТО, сбивать те дроны или ракеты, или все средства, которые подлетают к западной границе Украины.
I tam już teraz brzmią oświadczenia, by pozwolić naszej obronie przeciwlotniczej, to znaczy obronie przeciwlotniczej NATO, zestrzeliwać te drony lub rakiety, wszystkie środki, które podlatują do zachodniej granicy Ukrainy.
Но это разрешает нам поражать те системы ПВО, которые сбивают наши дроны.
NATO pozwala nam razić te systemy obrony przeciwlotniczej, które zestrzelają nasze drony.
Ну, в общем, можно сказать, конечно...
Нет, то есть они же это понимают, это просто законы войны.
Ale oni przecież to rozumieją. To prawo wojny.
Если они сбивают наши, мы уничтожаем систему ПВО.
Jeśli oni zestrzelają nasze, to my niszczymy ich systemy obrony przeciwlotniczej.
Ну, в принципе, сейчас произошла такая маленькая репетиция о том, что мы здесь говорили, точнее, говорили вы, по поводу того, если мы по кому-то шарахнем.
No w zasadzie teraz odbyła się taka mała próba tego, o czym tutaj mówiliśmy. A raczej wy mówiliście w sprawie tego, co się stanie, jeśli my komuś przywalimy. Nic się
Ничего не
Как,
nie stało.
случилось.
Jakie będą konsekwencje?
какие будут последствия?
Никаких.
Żadnych.
Нет, сейчас это истерика.
Nie, teraz jest histeria.
Вот дальше вопрос о том, испугаются или мобилизуются.
Ale pytanie, czy będzie dalej, czy się przestraszą, czy zmobilizują.
Вот это главная проблема.
To jest główny problem.
Ситуация, которая сегодня, так сказать, присутствует, ну вот последняя новость, например, залет там беспилотников в поле.
Sytuacja, którą teraz obserwujemy, na przykład ostatnia informacja o nalocie dronów na Polskę. Podnieśli raban na całą Europę.
Ну, там визгу вообще, там На всю Европу. А смысл-то в чем?
Ale jaki to ma sens? Żeby zrozumieć, jeśli my rzeczywiście byśmy zdecydowali, że chcemy zrobić problemy w Polsce, to trzeba walić po Rzeszowie.
Ну так вообще, если понять. Ну если мы реально решили там, так сказать, Польше сделать проблемы, так надо бить по Жешуву. Ну это логично абсолютно.
To absolutnie logiczne. I wtedy wszystko będzie jasne.
И тогда все будет понятно.
Generalnie widać, że w rosyjskiej propagandzie tradycyjnie też w związku z tematem dronowym pojawiło się dużo takich gróźb pod adresem Zachodu i również Polski. Między innymi w takim charakterze, że Rosja teraz nie ma żadnego interesu, żeby niepokoić, atakować swoich sąsiadów, w tym przypadku Polskę, ale gdyby chciała zrobić to naprawdę, to ma do tego instrumenty. I gdyby chciała na poważnie wejść do wojny, to Polska powinna mieć się na baczności, bo Rosja jest do tego zdolna, ma poważny sprzęt i jest do tego gotowa.
Поэтому, когда что-то хотите сказать России, в чувство придите, твари нацистские.
Dlatego, jeśli macie jakieś uwagi wobec Rosji, to najpierw się ocknijcie. Nazistowskie dranie.